Każde świętowanie chrześcijańskie powinno być skoncentrowane na osobie Chrystusa. Będziemy dobrze świętować, jeżeli w centrum tego świętowania będzie Pan Jezus, czyli celebracja. My nasze tajemnice wiary w sposób najbardziej doskonały celebrujemy właśnie w liturgii. Więc aby dobrze celebrować Niedzielę Paschalną, Niedzielę Wielkanocną, powinniśmy przede wszystkim uczestniczyć w liturgii Kościoła. Następnie poza tym wymiarem ważny jest też ten wymiar ludzki. Powinniśmy ucztować. Nasze ciała mają doświadczyć ostatecznie tego, że świętujemy. Czyli spożywamy wszystkie pokarmy, które zostały poświęcone w Wielką Sobotę i świętujemy poprzez no właśnie, spożywanie wybornych, wybornych potraw, czyli ucztowanie w naszych domach, spotkanie z drugim człowiekiem, to jest kolejny wymiar świętowania chrześcijańskiego, czyli spotkanie z moją rodziną, z moimi bliskimi, budowanie razem tej celebracji właśnie świąt paschalnych. To jest kolejny wymiar. I ostatecznie też odpoczynek. Mamy odpocząć w święta. To ma być dzień też naszego odpoczynku, naszej radości. Więc takie wymiary są niezwykle ważne w świętowaniu każdej uroczystości, czyli właśnie celebracja, skoncentrowanie na Chrystusie, który żyje, następnie uczta, spożywanie wybornych potraw, spotkanie z drugim człowiekiem, z moją rodziną, z przyjaciółmi, ze znajomymi, z braćmi w klasztorze, czy też ostatni ten wymiar odpoczynku. I to będzie wtedy kompletne świętowanie. Oczywiście Triduum Paschalne kończy się też wymowną celebracją, są to nieszpory. Zapraszamy na takie nieszpory uroczyste też do Bazyliki Świętego Franciszka w Krakowie. Są to nieszpory chrzcielne, w których w starożytności i dzisiaj też się zachęca, by uczestniczyli w nich właśnie nowochrzczeni, neofici. Jest to celebracja zamykająca całe Triduum Paschalne. A jak przedłużamy święta paschalne? Po pierwsze poprzez oktawę, bo cały ten tydzień jest zwany w tradycji Białym Tygodniem. Jest to też tradycja związana z neofitami, którzy przez cały tydzień po swoim chrzcie chodzili w białych strojach, w tych nowych szatach, które otrzymali na znak przyobleczenia w Chrystusa. Ściągali te szaty dopiero w Białą Niedzielę, czyli czyli na końcu oktawy. Dzisiaj ten akcent jest silnie położony na Niedzielę Miłosierdzia Bożego. Więc to jest pierwsza taka płaszczyzna świętowania, to jest oktawa. Natomiast razem z całym Kościołem wchodzimy Pięćdziesiątnicę, czyli ta nasza radość ze zmartwychwstania Chrystusa przedłuża się na 50 dni, aż do niedzieli, w której upamiętniamy zesłanie Ducha Świętego.